Saga gier Wiedźmin to niezwykła podróż, która zaczyna się w literackim uniwersum stworzonym przez Andrzeja Sapkowskiego. To właśnie w jego opowiadaniach i powieściach poznajemy Geralt z Rivii, Wiedźmina, który staje się nie tylko bohaterem, ale także symbolem moralnych dylematów i złożoności ludzkiej natury. Gry, zwłaszcza Wiedźmin trzy, Dziki Gon, przenoszą nas w świat, gdzie magia, potwory i polityka splatają się w skomplikowaną sieć. W przeciwieństwie do wielu innych gier R P G, Wiedźmin nie tylko stawia nas w roli wojownika, ale także zmusza do podejmowania trudnych decyzji, które mają realny wpływ na świat i jego mieszkańców. Każda decyzja, którą podejmujemy, kształtuje nie tylko losy Geralta, ale także losy całych krain. Warto zwrócić uwagę na to, jak gry oddają ducha książek Sapkowskiego. Dialogi są pełne ironii i mądrości, a postacie, takie jak Yennefer czy Ciri, są głęboko rozwinięte, co sprawia, że czujemy się z nimi związani. Ciri, jako córka przeznaczenia, staje się nie tylko towarzyszką Geralta, ale także kluczową postacią, której losy są nierozerwalnie związane z jego własnymi. Nie można zapomnieć o bogatym świecie, który został stworzony przez Sapkowskiego. Każda lokacja, od Novigradu po Skellige, jest pełna historii, legend i mitów, które sprawiają, że eksploracja staje się prawdziwą przyjemnością. Gra nie tylko zachwyca wizualnie, ale także angażuje nas w opowieści, które są głęboko osadzone w folklorze i tradycji. Muzyka w grze, stworzona przez Marcina Przybyłowicza i Mikołaja Stroińskiego, dodaje emocji i potęguje atmosferę. Utwory, takie jak Geralt of Rivia, stają się nieodłącznym elementem doświadczenia, wciągając nas jeszcze głębiej w świat Wiedźmina. Wiedźmin to nie tylko gra, to fenomen kulturowy, który łączy pokolenia graczy i miłośników literatury. Dzięki połączeniu głębokiej narracji, złożonych postaci i moralnych wyborów, saga gier o Wiedźminie stała się czymś więcej niż tylko rozrywką. To prawdziwe dzieło sztuki, które skłania nas do refleksji nad tym, co znaczy być człowiekiem w świecie pełnym magii i niebezpieczeństw.